Witajcie kochani, nazywam się Jarosław Juszkiewicz. Jeżeli moje nazwisko i wygląd mojej twarzy nic wam nie mówi, to pewnie zdanie, które powiem w tej chwili: kieruj się na południe. Powiem wam więcej, tak, to ja miliony Polaków każdego dnia kieruję w dobre albo w złe miejsca. No to zależy od tego, jak system działa. Dziś chciałbym was pokierować ku rozsądkowi, a właściwie powiedzieć trzy rzeczy, które są dla mnie ważne, jeżeli chodzi o jazdę na rowerze i z każdą z tych trzech rzeczy wiążą się moje osobiste doświadczenia, a te informacje mogą wam się przydać przy okazji nowej sieci ścieżek rowerowych w powiecie pszczyńskim. Po pierwsze, to pewnie nie będzie dla was zaskoczenie, kask. Warto go mieć na sobie. Ja wiem, że w kasku nie wygląda się najlepiej. Ja w każdym nakryciu głowy wyglądam kiepsko. Proszę bardzo. Nie, to wygląda strasznie. Widzę, jak to wygląda. Ale kask nie jest do tego, żeby on ładnie wyglądał. Kask jest do tego, żeby ochronił najwspanialszy komputer, jaki kiedykolwiek stworzyła natura i którym dysponuje każdy z nas. Ten komputer potrafi wygenerować przepiękne obrazy w naszej głowie i to się nazywa wyobraźnia. I ten komputer nazywa się mózg. Mamy go tutaj. Jeżeli sobie uszkodzimy czaszkę i uszkodzimy sobie mózg, ten komputer na pewno nie będzie funkcjonował dobrze. A zatem, kochani, noście kaski rowerowe. Mnie kask rowerowy przynajmniej raz uratował życie, kiedy spadłem z roweru i uderzyłem centralnie głową w szynę rowerową. Gdyby nie kask, pewnie tych słów nie mówiłbym do was. Kolejna rzecz. Kolejna rzecz, przepraszam, rysunki są moje i delikatnie rzecz biorąc nie są doskonałe. Mówiąc, że delikatnie nie są doskonałe, to tak jakbym powiedział, że kask rowerowy trochę chroni waszą głowę przed uszkodzeniem. Ale bądźcie widoczni. Po zmroku zapalajcie światła, nawet kiedy jest szarówka, miejcie światła włączone, nawet jeżeli będziecie mieć w ciągu dnia, nic naprawdę się nie stanie. No i jeżeli zamierzacie wykonać jakiś manewr, to machajcie rączką. No i proszę, kolejna rzecz, od razu przechodzimy do trzeciego punktu. Ścieżka rowerowa to nie jest hiperprzestrzeń, którą leci Sokół Milenium. To nie jest miejsce, w którym nic nie może wam się stać. To nie jest miejsce, w którym jadąc możecie być pewni, że nie wydarzy się nic nieprzewidzianego. Zawsze na ścieżkę rowerową może wejść pieszy. Zawsze na ścieżce rowerowej może się poruszać jakiś berbeć, który właśnie uczy się przechodzić z czterech kółek na dwa. A za nim może biec rozemocjonowany tata, który to filmuje. Wiem, bo sam coś takiego kiedyś robiłem. Może wam się trafić ktoś na deskorolce elektrycznej albo na zwykłej deskorolce. Może się wydarzyć milion rzeczy. Poza tym pamiętajcie, że kiedy przejeżdżacie ścieżką rowerową przez jezdnię, zawsze zwolnijcie, obejrzyjcie, obejrzyjcie się na drogę. Sprawdźcie, czy coś nie jedzie, czy coś, właśnie, czy coś was, czy coś was nie potrąci. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. Jazda na rowerze to jazda z prędkością kilkunastu kilometrów na godzinę. Wydaje się, że mało, ale wierzcie mi, tysiące ludzi na całym świecie giną w wypadkach Z udziałem rowerzystów. A zatem pamiętajcie, po pierwsze kask, po drugie oświetlenie i bycie widocznym, po trzecie, nawet będąc na ścieżce rowerowej, zwracajcie uwagę na to, co dzieje się wokół was. I wiecie co, dodam jeszcze czwartą rzecz, bo mam na uszach słuchawki. Słuchawki są świetnym wynalazkiem. Firma Sony, wprowadzając Walkmana, wymyśliła to już ładnych parę dekad temu, ale nie na ścieżce rowerowej, nie, na, nie w miejscu, gdzie jest dużo ludzi. Na, w lesie, proszę bardzo, jeżeli wiecie, że nic złego was nie może spotkać. Ale nie jeździcie, szczególnie ze słuchawkami dokanałowymi, czyli nieco innymi niż mam, które całkowicie odcinają was od rzeczywistości. W ten sposób tracicie jeden z bardzo ważnych zmysłów. Życzę wam wszystkiego dobrego, życzę wam dużo zdrowia, dużo rozsądku. Kierujcie się ku bezpieczeństwu, szczególnie na ścieżkach rowerowych w powiecie pszczyńskim. Pozdrawiam serdecznie.